Zapraszam na film mabicom.pl. A oficjalnym partnerem mojego kanału są Polskie Nici. Witam w trzeciej części serwetki numer 12. Jesteśmy aktualnie po 13 rzędach. W trzeciej części zaprezentuję rządki od 14 do 17, czyli już do końca serwetki. Rządek 14. Zaczynamy od 5 oczek łańcuszka na słupek potrójnie nawinięty i 7 oczek łańcuszka na łuk. Słupek potrójnie nawinięty w oczko tutaj między słupkiem a tą trójką. Oczko łańcuszka, poprzeczka, czyli 5 oczek łańcuszka i dwa słupki potrójnie nawinięte, wbite w podstawę. Słupek trzykrotnie nawinięty, wbity tutaj między słupkiem a tą trójką. I tak będzie prezentował się motyw w rzędzie 14. Mamy 7 oczek łańcuszka, słupek potrójnie nawinięty, wbity tu między słupkiem, między trójką słupków a słupkiem potrójnie nawiniętym, oczko łańcuszka, poprzeczka, czyli 5 oczek łańcuszka i dwa słupki potrójnie nawinięte, wbite w podstawę. Słupek potrójnie nawinięty, wbity tu między słupkiem a trójką słupków.
I motyw ten będziemy powtarzać dookoła rzędu. Mamy ostatnią poprzeczkę i rządek kończymy, łącząc się z pierwszym słupkiem, czyli z piątym oczkiem. Mamy gotowy rządek 14. Rządek 15 zaczynamy od 5 oczek łańcuszka na pierwszy słupek potrójnie nawinięty i od dwóch słupków potrójnie nawiniętych połączonych górą wbitych w to samo oczko. 5 oczek łańcuszka, 3 słupki potrójnie nawinięte połączone górą, wbite nad słupkiem. 5 oczek łańcuszka, słupek potrójnie nawinięty, wbity nad tym samym słupkiem, co przed chwilą te trzy słupki potrójnie nawinięte połączone górą. Następnie kolejny słupek potrójnie nawinięty, wbity nad słupkiem za poprzeczką. 5 oczek łańcuszka i tak prezentuje się motyw w rzędzie 15. Mamy 3 słupki potrójnie nawinięte, połączone górą, wbite nad tym samym słupkiem. 5 oczek łańcuszka. Przechodzimy nad następny słupek i tu wykonujemy 3 słupki potrójnie nawinięte, połączone górą.
5 oczek łańcuszka, słupek potrójnie nawinięty, wbity nad tym samym słupkiem, gdzie przed chwilą się wbijaliśmy. Słupek trzykrotnie nawinięty nad kolejnym słupkiem i 5 oczek łańcuszka. Mamy powtórzony motyw drugi raz. Powtarzamy go dookoła rzędu. Mamy ostatnie 4 oczka łańcuszka. Rządek kończymy oczkiem ścisłym z pierwszą trójką. I rządek numer 15 mamy gotowy. Rządek 16. Zaczynamy od 5 oczek łańcuszka na pierwszy słupek potrójnie nawinięty i dwóch słupków potrójnie nawiniętych, wbitych w to samo oczko i połączonych górą. Przechodzimy nad następną trójkę i tu także wykonamy 3 słupki potrójnie nawinięte, połączone górą. 4 oczka łańcuszka. Przechodzimy nad te dwa słupki i tu wykonamy widełki. Nabieramy pięciokrotnie nitkę na szydełko. Wbijamy się tutaj między tymi słupkami. Przerabiamy przez 2, przez 2, przez 2 i przez 2. Tu mamy słupek czterokrotnie nawinięty. Łapiemy sobie ten ostatni punkt, tu przerabiamy przez pozostałe dwie i dwie pętelki i tu będzie słupek. Następnie w to miejsce, gdzie tutaj trzymamy, wykonamy jeszcze dwa słupki. I powstają nam takie widełki, gdzie tutaj mamy taki długi słupek poczwórnie nawinięty, a na górze trzy słupki. I takich widełek wykonamy tutaj 5. Czyli znów pięciokrotnie nabieramy nitkę na szydełko, wbijamy się w to samo oczko, I przerabiamy przez 2, przez 2, przez 2 i przez 2. I znów przez 2 i przez 2 i wykonujemy jeszcze dwa słupki tutaj w to czwarte nawinięcie. Tutaj warto sobie przytrzymać palcem, żeby wiedzieć, w którym miejscu nam się to czwarte zawinięcie skończyło. Jeszcze jeden słupek. I mamy drugi raz wykonane te widełki. Jeszcze wykonujemy je trzykrotnie. I mamy już 5 widełek. I kończymy czterema oczkami łańcuszka. Tak będzie wyglądał motyw w rzędzie 16. Zaczynamy od trzech słupków połączonych górą nad tymi trzema słupkami. Następnie przechodzimy nad następną trójkę i tu także wykonujemy trzy słupki trzykrotnie nawinięte, połączone górą. 4 oczka łańcuszka. Pomiędzy tymi dwoma słupkami pięciokrotnie wykonujemy widełki, czyli nabieramy pięciokrotnie nitkę, wbijamy się w oczko, przerabiamy przez wszystkie oczka i wykonujemy jeszcze dwa słupki w czwarte zawinięcie. I powstają nam takie widełki. Znów pięciokrotnie nabieramy, przerabiamy przez wszystkie i w czwarte zawinięcie wykonujemy dwa słupki. I powtarzamy jeszcze takie trzy.
Mamy 5 wykonanych i kończymy 4 oczkami łańcuszka. Tak wygląda motyw w rzędzie 16. Powtarzamy go dookoła rzędu. Mamy ostatnie 4 oczka łańcuszka. Rządek kończymy oczkiem ścisłym w pierwszą trójkę. I tak zakończyliśmy przedostatni 16. rządek. Rządek 17 zaczynamy od przejścia nad następne oczko, czyli robimy oczko ścisłe, oczko łańcuszka jako półsłupek, 4 oczka łańcuszka na łuk, 3 słupki połączone górą, tu wbijamy się nad tymi trzema słupkami, czyli pierwszy słupek nad pierwszym, drugi nad drugim i trzeci nad trzecim i łączymy górą. Oczko łańcuszka, pikotek z 3 oczek łańcuszka, czyli 3 oczka łańcuszka i zamykamy, wbijając się w te dwie pętelki na dole. Oczko łańcuszka, 3 słupki połączone górą nad następną trójką słupków, oczko łańcuszka, pikotek z 3 oczek, oczko łańcuszka, 3 słupki połączone górą nad następną trójką słupków, oczko łańcuszka, pikotek z 3 oczek, oczko łańcuszka, 3 słupki połączone górą nad następną trójką słupków, oczko łańcuszka, pikotek z 3 oczek i oczko łańcuszka. Nad ostatnią trójką słupków wykonujemy znów 3 słupki połączone górą.
4 oczka łańcuszka i półsłupek pomiędzy tymi dwoma trójkami słupków. I tak prezentuje się motyw w ostatnim 17. rzędzie. Czyli zaczynamy od 4 oczek łańcuszka, następnie 3 słupki połączone górą, gdzie każdy z kolejnych słupków wbijamy nad tymi trzema słupkami. Oczko łańcuszka, pikotek z 3 oczek, oczko łańcuszka. Przechodzimy nad następną trójkę słupków i tu wykonujemy także 3 słupki połączone górą, gdzie każdy słupek wbijamy nad jednym słupkiem. Oczko łańcuszka, pikotek z 3 oczek i oczko łańcuszka. Przechodzimy nad następną trójkę i znów 3 słupki połączone górą, oczko łańcuszka, pikotek z 3 oczek, oczko łańcuszka. Przechodzimy nad następną trójkę, znów 3 słupki połączone górą, oczko łańcuszka, pikotek z 3 oczek, oczko łańcuszka i nad ostatnią trójką słupków robimy 3 słupki połączone górą. 4 oczka łańcuszka i półsłupek pomiędzy tymi dwoma trójkami. Tak powtórzyliśmy drugi raz motyw rzędu 17. Powtarzamy ten motyw dookoła okrążenia. Mamy ostatnie 4 oczka łańcuszka i rządek kończymy oczkiem ścisłym w początek robótki. Przeciągamy, odcinamy nitkę.
I nasza serwetka jest już gotowa. Jak widzimy, serwetka ma wzory takich kółeczek. Tu mamy pierwszy rządek, drugi, tu jest jeszcze trzeci rządek kółeczek i wykończenie. Mam nadzieję, że podobał Wam się filmik z tą serwetką. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam, Martyna z mabicom.